To on błysnął, tak? To coś z niego błysnęło. Hełm jest strasznie zardzewiały. Ta postać leży przy ziemi. I ten, no to leży przy ziemi, ma założony hełm, widać tam fragmenty ubrania. I ten, widać ten topór w tej ręce schwycony, choć sama dłoń jest przesłonięta tym, no, fragmentem ubrania. Widać, że to tu się jakiemuś krasnoludowi zmarło, tak bardzo, bardzo dawno temu, bo jak się temu przyglądacie, to są to zdecydowanie kości, a jak tylko krasnolud dotknął ubrania, to to zaczęło się rozpadać.
Łożesz. Poleżało tutaj trochę. A cóż to jest za miejsce? Nie wiem, może tutaj pił z jakiejś wody? Albo zjadł jakiś niestrawny topór.
Jakaś strzała w nim tkwi między tymi kośćmi.
Strzała nie tkwi, ale ma, bo on leży na plecach, tak? Z tamtej odległości wydawało się, że on leży
Brzuch.
na brzuchu, a on leży na plecach i tą ręką, którą się teraz, jak rozpadło ubranie, to ta ręka opadła, on się opierał o ścianę, jak się osunął, a jak się to ubranie rozpadło, zresztą to było od razu widać, ma całkowicie pogruchotane żebra.
Jednak niestrawność. Dobra.
To jest bardzo gwałtowny przejaw impotencji. Czytałem dziś o tym.
<laughs> Czy miał też możliwość skądś spadnięcia, czy to raczej kogoś pałka mu się odbiła?
To wygląda, jakby w niego strzelono z kuli armatniej z bardzo bliska.
Albo jakaś wielka orcza pałka go trzasnęła.
No to jest coś, co na pewno nie spadł, tak? Coś mu pogruchotało tą klatkę piersiową.
Wielka odczepała.
Na nasze szczęście dosyć dawno.
Oj, bardzo dawno temu.
Czy ma przy sobie jakieś znaki rodowe? Typu sygnet, wisior?
Nie, nie ma na sobie niczego takiego.
Za to coś jest napisane na tym toporze. Jest grawerunek, ale za cholerę tego nie odczytasz.
Mhm.
No, trzeba byłoby się pobawić i pooczyszczać to.
Aha. Dobra, <laughs> pobawimy się. Może znajdziemy jego rodzinę tutaj.
Mhm.
Dobra. To bierem. A hełm? O, może pod hełmem jest jakiś liścik do rodziny. Gdybym zginął na wojnie.
Tak, oberwał orczą armatą i miał czas napisać list, wsadzić go sobie pod czapkę.
Nie, nie, bo czasami się robi, że po prostu idąc na walkę musisz być przygotowanym na śmierć. Inaczej nie masz jak wychodzić na walkę. Albo to nie jest walka.
Z kawałkiem papieru pod czapką.
Więc a no już może.
No okej. Ja się tam w zasadzie nie znam, ale dobra, będzie ładniej. Więc sięgasz po ten hełm, tak? I zdejmujesz mu ten hełm, a te stare, zasuszone włosy, które na czaszce się ostały, też się ładnie w pył tak rozsypały w drobinki.
Mhm.
No i trzymasz kawał żelastwa zardzewiałego jak wszyscy diabli. Tam wypadają z środka fragmenty tej skórzanej części hełmu.
No i tam...
I nie znajdujesz nic więcej. No, widzisz symbol kowala, tak, którego też nie jesteś w stanie odczytać.
Mhm. Dobra. Tutaj prowadzą do tego miejsca jakieś inne odnogi.
No nie, kawałek w przód jeszcze można tam iść, tak? I tam trzeba byłoby się przyciskać, bo się tunel mocno zawalił, ale można by spróbować się na czworakach przejść dalej.
A w jaki sposób się zawalił? I mniej więcej kiedy?
No nie było to wczoraj.
Niedługo, tak?
Oj nie, to jest bardzo dawno.
Bardzo dawno, okej.
Mniej bardzo dawno niż krasnolud.
Hmm.
Mhm. A, mniej bardzo dawno.
Tak.
Czyli możliwe, że ktoś zaburzał tędy. Może coś tu się włóczyło, on bronił tego miejsca i... <laughs> Bo czy... Jeżeli coś go zabiło, to i się przycisnęło przez to, to musiało być tak wąskie, że się przycisnęło i mogło z nim walczyć, tutaj i go zabić. Chyba że właśnie to było o wiele szersze i wtedy mogło to się przepuścić. Przesunąć.
Albo coś go tu odrzuciło po mocnym rąbnięciu.
Mogło właśnie. Tutaj jest powiedzmy przestrzeń do walki.
Albo on po prostu się odczołgał na tyle, tu się schronił w tej ciasnej dziurze i skonał.
Możliwe, możliwe. Jest tutaj...
Nie, sądząc z pozycji, raczej uderzył plecami w ścianę i się z niej zsunął, umierając, a to coś przyszło albo przyszło z tej strony, z której my.
No ale... Mhm. Rapo, czy to jest miejsce do walki?
Ja się nerwowo odwracam.
O co pytasz?
Ja, czy w tym miejscu, gdzie jesteśmy, jest taka powiedzmy szerokość 2 metrów, gdzie to można mieczem bądź toporem trochę pomachać?
No w zasadzie tak. Kiedyś zanim to się zawaliło, tak, to nawet więcej przestrzeni tu było.
W zasadzie. Jeszcze może, dobra, to ten topór ma jakieś insygnia, bo ja tak szukam coś, co by mogło mi powiedzieć, co to jest za krasnolud, skąd pochodzi i czasy.
Jasne, na toporze jest coś napisane, tak, po krasnoludzku.
No, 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 i to to.
Tylko ni cholery tego nie odczytasz.
No, no, póki nie wyczyszczę go i w większym świetle jeszcze. No dobra, dobra, no to... A nie odczytam dlaczego, bo jest brudne, zaniedbany napis.
Tak, to jest tak pordzewiałe.
Aha, no to jak pordzewiałe, to do czyszczenia musi.
Ty się zastanawiasz, jakim cudem ty odbicie światła zauważyłeś czegoś, tak? Skoro to jest całe zardzewiałe.
No. No dobra. Przejścia tutaj coś mówiącego, że idziemy w górę, idziemy do wyjść, nie ma tutaj.
Wiesz co? Raczej macie wrażenie, że chyba się zapuściliście jeszcze głębiej.
Ach, ach, no dobra, no to się wracamy. Do tych głównych odnóg, tych wozostrad.
No okej.
Jeżeli to są wozostrady, to skądś musiał wóz tutaj wjechać.
Mhm.
Więc nutka nadziei.
Być może znajdziemy jakieś wyjście w zboczu góry.
Okej, idziecie sobie dalej, tak? Idziecie, idziecie, idziecie. No i jesteście w tym wielkim tunelu. I możecie iść na prawo albo na lewo.
Na prawo?
Na prawo. Prawicy zawsze ufać można.
No to... Dokładnie. No to mamy dwa głosy na prawo. Lecimy. Z trzech.
No to idziecie przez ten tunel, tak?
Oczywiście.
Czasami musicie się wspinać po skałach na wyższe partie, żeby przejść. Czasami możecie iść po oryginalnej drodze. I tak idziecie, idziecie. I ten tunel przechodzi w taką wielką jaskinię. Ale tak zarąbiście, zarąbiście wielką. Tu są fragmenty poburzonych ścian, pozawalanych i tak dalej. To sprawia wrażenie, jakby no kiedyś tu była taka część, powiedziałbym, miasto w skałach, tak? Tylko się zawaliło, zniszczone jest. I krasnolud znowu widzi, że coś mu tam błyska.
O.
Ale coś mu się nie podoba.
To nie topór.
No nie, to nie jest topór. A może jednak topór?
Nie topór. Taki nie toperz, tylko większy.
Tak, tak, taki wielki, nie topór.
<laughs>
Nie, nie. Jak topór, to fajnie, bo mi się przyda. No ale jak nie topór, no to jakiś miecz niegodny.
Ewentualnie topór, ale z dodatkami.
<laughs> I na wynos. To ja znowu ręka do góry, palec na ustach i pokazuję ręką miejsce, które mi tam zamajaczyło.
No coś ci tam zamajaczyło, tak się przyglądasz, przyglądasz
I ja tak na razie do skały, tak żeby nie stać w miejscu, tylko do jakiejś zasłony skierujemy się i z tej zasłony będziemy patrzeć, co to w ogóle jest.
i z całą pewnością widzisz ruch.
Oh dear.
Co widzisz?
Ruch. Tak.
Jeszcze nie wiesz, co to może być, tak? Ale coś tam porusza.
Dobra, to może jest tutaj więcej miejsca na operację, to oczywiście łuk do ręki.
No jak...
No bo kurwa, no.
Po coś go kupiłem.
Dokładnie. Po coś rozwijałem to strzelectwo tak hardo, że mogę teraz kosić.
Dobra.
A popatrzmy tego. Czy możliwe jest, że to miejsce prowadzi do jakiegoś wyjścia? Na razie po tak wstępnych oględzinach.
Trafiliście na taki jakby fragment dawnego podziemnego miasta, tak? Więc być może gdzieś tam znajdziecie wyjście. I teraz
Mnie bardziej interesuje analiza tego, czym ten ruch jest skubany. Czy podkradnijmy się może bliżej i zobaczmy.
Podkradnijmy się z pochodnią.
No.
Nie, podkradnijmy się z człowiekiem, który widzi w ciemności.
Nie wiem, jakiego tu znajdziesz.
No, ciebie.
Ja jestem Kazalidem.
znowu się coś poruszyło i teraz już nawet wiesz, co to jest.
To jest miły pan z workiem złota dla nas.
Tak. A to, co błysnęło, to było, proszę pana, oczy.